Cześć, z tej strony Kala. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem paczki od Craft&You Design. Nie wiem, czy widzieliście już świąteczne nowości. Ja no oczywiście widziałam je w internecie i nie mogłam się doczekać, kiedy do mnie paczka z Design Teamu przyjdzie. No i oczywiście musiał być mały fail, bo kurier stwierdził, że nie dostarczy mi paczki i musiałam ją sobie odbierać. No dobra, ja rozumiem, że z punktu. No ja rozumiem, że no czasem się kurierzy nie wyrabiają z różnych względów, no te paczki nie mogą trafić w danym dniu do odbiorcy, ale kurczę, czemu on mi ją podrzucił 3 km dalej, ponad, gdzie najbliższy mój punkt odbioru jest niecały kilometr. I ba, mało tego, ja byłam święcie przekonana, że to jest na moim punkcie odbioru, tym najbliższym, i się przeszłam tego samego dnia wieczorem tam. Po czym okazało się, że w ogóle ta paczka poleciała gdzieś na drugi koniec miasta. No dobra, nie na drugi koniec miasta, ale dość spory kawałek dalej. Jak widzicie, paczka była podwójnie zapakowana, więc mam pewność, że z wnętrzem się nic nie stało. Otwieram to, że tak powiem, na żywo z Wami, więc sama nie wiem, co dokładnie dostałam. Także sprawdzamy. Mamy typowo świąteczną premierę. No i na początku stemple. Zobaczcie, taka dość spora choinka. Może linijkę. Ta choinka ma 11 cm. Zobaczcie, tutaj jest tak jakby przestemplowana i z tym przestemplowaniem ma jakieś 8,5. Laski cukrowe mają 6 cm, lizak no 5, 6, 5,6. Więc tak to wygląda. Kolejny stempel Mikołaj. Mikołaj jest na tle napisów <clears throat> i ma 9 cm na 8. Także tak wygląda wzór Mikołaja. Śnieżynka ma troszkę ponad 1 cal, to jest 2,8 cm, więc tak wygląda ten set. I takie nutki z taką jakby zawieją śnieżną. I to jest tło, i to tło ma 8 cm na 9. Także zmieści się spokojnie na ATC. Następne wzory to są maski. Tu zobaczcie, mamy taki wianuszek z gwiazdek.
To jest już maska numer 13 i takie śnieżynki. Śnieżynki to jest maska numer 12. <clears throat> Przepraszam. Nadal mam problemy jeszcze z <clears throat> głosem. I porównam Wam to z tymi śnieżynkami zeszłorocznymi. Więc tak, tutaj mamy wianuszek, a z tej serii mamy takie tło gwiazdkowe. Trójka i trzynastka. I tu są zeszłoroczne gwiazdki i tegoroczne. Także widzicie, dwójka i dwunastka. Nie wiem, czy to specjalnie tak zostało zrobione, czy przypadkiem wyszło. Więc no jest duża różnica, jeśli chodzi o rozmiar tego wzoru. Przechodzimy do wykrojników, czyli pewnie coś, co lubicie najbardziej. Mamy taki mały wykrojnik z saniami. I to jest 8 cm na 2, no mniej więcej, bo on jest troszeczkę tak po skosie, więc tak wygląda. I tak się zastanawiałam, jak będzie wyglądała ta buźka, bo na zdjęciach to nie było zbyt wyraźne. Teraz no, możecie zobaczyć, że jest tutaj taki zarys nosa. Mamy wianuszek z gwiazdą, całkiem fajny zamysł, z takimi jeszcze lecącymi gwiazdkami. <clears throat> I sam wianuszek ma 7,5, 7,6 cm, a na długość będzie miał aż 14,5, dobrze widzę? Chyba tak. Więc tutaj jest dość długi. Całą kartkę 6 zajmuje. Mamy nowe, czekajcie, dam numer wianuszka. To jest taki numer. O. Mamy nowe laski cukrowe i cukierki. Czekajcie, ja kupiłam niedawno tę starszą wersję. Zaraz poszukam Wam. Także czekajcie, wyjmę po prostu te starsze. No i też od razu, co zwraca uwagę, laski są w dwóch kierunkach, więc pod tym względem to jest fajne. No są prawie identyczne. Ta jest bardziej tu okrągła. Ta jest prosta taka. Więc widzicie to? O, jest bardziej zaokrąglona. Więc <clears throat> jeśli o to chodzi, to są tego samego rozmiaru, co te starsze. No tutaj różnica jest taka, że są w dwóch kierunkach po prostu. Jeszcze zobaczę to. No analogicznie. Oj, tu coś mam klej niewyczyszczony. I te cukierasy, no można zrobić takie w papierku, można zrobić takie bez papierka i zobaczmy. Kurczę, mam tu <laughs> wybrudzone z kleju.
Te są chyba takie same albo minimalnie mniejsze, ale to naprawdę minimalnie. No i tu mamy taką wersję ślimaczkową, z tym, że tutaj to wszystko jest jednym wykrojnikiem, a ta starsza wersja to są dwa różne. O, tu widać, że to jest chyba troszeczkę się różni, chociaż nie. Czyli wzór powinien wyjść niemal identyczny jak w tym starym wykrojniku. I zobaczcie, tutaj mamy odwrotnie zrobione, czyli aha, tu w drugą stronę się kręci ten wiatraczek, że tak powiem. Ale wzór jest taki sam i tylko tu mam pełny wykrojnik, a tutaj taki osobny. Więc tak wyglądają cukierasy. Następnie border taki śnieżynkowy. A jeszcze Wam powiem, <coughs> dla tych, dla których nic nie mówi rozmiar starego wzoru, to jest 5,2 cm, a te cukierasy to jest 1,6, ten okrągły wzór, a ten z papierkiem to jest 3,5, niecałe. No i border. Zobaczcie, border tutaj nie wycina jednej strony, wycina tylko no, krawędź. I to jest rozmiar 13 cm i ten wzór będzie miał mniej więcej 4, 3,5, jeśli patrzymy tylko na tą koronkę. Następnie mamy border z taką zimową wioską, miasteczkiem, wioską, village. I to ma 10 cm na 3, 3 coś. I tak, jeszcze do tego też były w zeszłym roku podobne wzory. Zaraz je poszukam. O tym mówię. Jeszcze tu mamy miasto, góry. Więc zobaczcie, można całą panoramę zrobić. To są chyba troszkę mniejsze. No nieznacznie mniejsze. Spokojnie będzie można je, że tak powiem, powarstwować. Także tak to wygląda do starszych wzorów. Ten starszy wzór to jest taki. Jeszcze mamy góry i miasto. No, góry też są nieznacznie mniejsze, ale też spokojnie będzie można to zwarstwować. I miasto jest dużo mniejsze. Chodź. Miasto, zobaczcie, jakie te budyneczki są filigranowe. Że tak to wygląda.
Tutaj to mnie właśnie zastanowiło. To są bardzo małe gwiazdki i śnieżynki i kropeczki i myślę, że to jest chyba jako konfetti, prawda? A, nie jest napisane, ale ja bym to powiedziała, że to jest po prostu taki wykrojnik do robienia konfetti. Można go też użyć jako wykrojnik do robienia tła. Myślę, że jakbyśmy go tak powtórzyli kilka razy, to wyjdzie coś a la sweterek, taki wiecie, we wzorki. No i to jest naprawdę małe. Te gwiazdki mają jakieś 7 mm, a śnieżynki centymetr. Więc no, możecie sobie wyobrazić, jakie to jest maciupięcie. No, ale myślę, że będą to fajnie właśnie do konfetti, do takich wypełnień do shaker boxu. Nawet w tej pierwszej inspiracji się pojawiło to jako shaker box. Ale ja też lubię takie malutkie drobinki przyklejać, wiecie, zamiast na przykład jakichś półperełek. To też będzie fajnie wyglądało. Kolejna rzecz to jest takie tło z gwiazdkami i zwróć uwagę, że są takie gwiazdki zarówno, które wycinają tylko obrys, jak i pełne gwiazdki i są tak na sznurkach. Taki rozmiar i to ma 10 cm na 5. Więc troszkę większe jak ATC. Myślę, że jakbyśmy to trochę poprzecinali, to spokojnie na ATC się zmieści. No, więc też fajne. I tutaj, o, ten jest dość duży wykrojnik. Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak duży. Wykrojnik to jest taka nietypowa trochę serwetka. I zobaczcie, ona tutaj można ją wyciąć pełną albo z ramką. I zobaczmy, jakie to jest duże. To ma aż 11 cm, więc wow, naprawdę duże. I tutaj wzór ma jakieś 4 cm, a cała serweta ma 13, więc to jest naprawdę duży wykrojnik, taki na albumy czy kwadratowe kartki. O, właśnie, czy tu fajnie będzie wyglądał napis album, ten duży. Wiecie, tak od razu patrzę, co mi przychodzi do głowy. No, zobaczcie, ten napis album to jest taki rozmiar. Będzie fajnie tu pasował. Więc jako taka ozdoba okładki albumu też będzie to super wyglądało. Więc tak wyglądają wykrojniki. Przejdźmy do papierów. No widzę, że tym razem trochę mniej papierów dostałam niż ostatnio. Zeszłoroczna paka była po prostu aż przeładowana. Zresztą do dzisiaj jeszcze mam. No i co tu jest? Aha, bo tutaj tym razem nie ma osobno kolekcji, jako kolekcji plus dodatki do wycinania. To wszystko jest tak jakby włożone w jeden set. I tutaj mam dwa sety po 12 Po 12 kartek, więc przeglądamy. Aha, no i też się zastanawiam, czy ta okładka jest osobno, tutaj ten pasek, czy cała. Okazało się, że jest cała i zobaczcie, tutaj ta góra jest do wykorzystania. Tu mamy napisy po polsku i po angielsku. Myślę, że to też by było fajne do wycięcia, te wzorki. I co mamy z tyłu? Z tyłu mamy dodatki do wycinania. Bardzo przyjemne, bardzo dość duże, bo w zeszłorocznej kolekcji było tych dodatków strasznie dużo, takich malutkich. One były idealne po prostu do ATC i dla mnie były troszeczkę, troszeczkę za małe. Tym razem mamy takie fajne, dla mnie przynajmniej w mojej opinii fajne, fajnie wyskalowane. Więc super. Już od razu widzę, że jest mało kwiatów. Zaraz zobaczymy, czy będą gdzieś dalej. O, zobaczcie, to jest bardzo fajny taki tłowy arkusz z kratą. Bardzo mi się podoba. Z tyłu z kolei mamy taki jakby już layout powycinany. Zobaczcie, to są koronki, poinsencje. Bardzo, bardzo przyjemne, bardzo ten kolorystyka bardzo fajna. Już tu widzę warstwowe kartki jak najbardziej. No ja to głównie robię święta kartki, ale też albumy czasem, tagi na zdjęcia, na prezenty. Zobaczymy, co powymyślam tym razem. Kolejny arkusz, znowu bardzo fajny, taki bazowy, tło, takie zielone. Zobaczcie, tu przebijają nam drzewa. A, jeszcze zwrócę uwagę Wam, że na tych paseczkach z tyłu to są zazwyczaj napisy. Więc mamy tu zarówno napisy po polsku, jak i po angielsku i na każdej stronie widzę, że tak jest. Na szczęście są kwiaty. Już nie pamiętałam, co dokładnie w tej kolekcji jest. Także cieszę się, że są kwiaty. No, więc będzie tutaj dużo fajnej zabawy. Bardzo mi się podobają te wzory. Ich wielkość. Tak, będą bardzo przyjemne do wycinania. Kolorystyka też jest bardzo przyjemna, więc spokojnie tutaj bardzo fajne prace takie w tradycyjnych kolorach świątecznych zrobimy. I znowu mamy pełno takich fajnych napisów po polsku i po angielsku. No i w tym secie mamy po dwa arkusze z każdego wzoru. Kolejny zielony arkusz. I tu, tak jak w poprzednim, <coughs> góra jest taka jak idealna na tło, a dół, zobaczcie, super, to można też pociąć na kartki. Spokojnie tutaj trzy kartki DL-ki można wyciąć i te wzory wykorzystać. No na albumy to samo przejście też się rozumie. I tył. Tu, o, zobaczcie, tutaj więc wręcz mamy gotową kartkę, albo taką kartę do Project Life. Ten border też jest bardzo fajny, zarówno do albumów, jak i do kartek. Bardzo przyjemne takie tło, tu mamy trochę nutek, tu mamy jakiś list. Po raz kolejny napisy.
I one są fajne na kolorowych tłach. Podoba mi się to, że nie będą takie, wiecie, bardzo wyróżniające się z naszych prac. Arkusz numer 5, spokojniejszy, taki w ciepłych, takich beżach, trochę brązach. Kolorystyka nutki, trochę napisów gdzieniegdzie. Dużo przetarć, dużo takich zgnieceń, dużo chlapań. Bardzo fajny, bazowy arkusz. I z tyłu zobaczcie, jak tutaj był bardzo spokojny, tak tutaj się dużo dzieje. Znowu taki bardzo layoutowy arkusz. Zobaczcie, tu mamy już dużo warstw porobionych i wianuszek. Wiecie, no sam ten arkusz wsadzić w ramkę, już mamy bardzo fajny, ozdobny motyw. Myślę, że... Tak, nie mam. Ale no tutaj jakbyśmy wstawili tylko na jakiejś ramce albo jakimś podbiciu zdjęcie, już naprawdę dużo tu nie trzeba robić. Oczywiście można to zrobić warstwowo i na przykład dodać tu zdjęcie swoje, a tutaj dodatkami jeszcze wywarstwować cały fajny layout. Myślę, że tak też zrobię. No i kolejne fajne napisy. O, i arkusz, który podoba, arkusze tego typu zawsze mi się podobają najbardziej, takie łączki, czy też, jak ja to mówię, papiery do pakowania prezentów, czyli taki arkusz pełen kwiatów. Mamy poinsencję, mamy też tą bawełnę, to jest chyba ostrokrzew, także tutaj się dużo dzieje. A z tyłu mamy karty. Karty zarówno kwadratowe, jak i takie mniejsze. Zobaczmy, czy to jest rozmiar pod... To jest chyba rozmiar ATC. Wiecie? No. To są w rozmiarze ATC te karty. Także <coughs> spokojnie można zrobić ATC-aki z tego. Bardzo fajne zarówno na kartki, jak i do albumów. To też, zobaczcie, bierzemy kwadratową kartkę i to możemy nakleić jako taki główny element, napis i jest bardzo fajna taka szybka kartka. Także no bardzo przyjemna kolekcja. Bardzo lubię kolekcje w tradycyjnych kolorach. Właśnie te kolekcje świąteczne w tradycyjnych kolorach. Bardzo mi się podoba właśnie, że to jest takie stonowane i bardzo przemyślane, jeśli chodzi o to, żeby budować zarówno kartki, jak i albumy. Zobaczcie, tutaj wszystko ładnie można powarstwować. O. No i bardzo wdzięczna. Myślę, że super będzie się zgrywała z złotymi, lustrzanymi dodatkami. Więc ja już się zabieram za wycinanie i tworzenie. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że te nowości Wam się spodobały i co nieco wpadło Wam w oko. Więc no co, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.